Stalker jest filmem wybitnym, wysublimowanym obrazem science fiction, w którym fantastyka przeplata się w sposób niezwykle swobodny z duchowością. Ma niesamowitą siłę, mistyczną aurę i nawet po długim czasie jego wspomnienie potrafi przywrócić niezwykłe uczucia towarzyszące jego oglądaniu. Dziś trudno uwierzyć, że proces produkcji stał pod dużym znakiem zapytania. Oryginalny materiał został całkowicie zniszczony w trakcie wywoływania i film musiał zostać nagrany jeszcze raz, z nieco mniejszym budżetem. Reżyser tak pokłócił się z operatorem, Georgijem Rerbergiem, że ten zrezygnował z dalszego udziału w kręceniu. Ponadto trzech członków ekipy, w tym sam reżyser, zmarło w kilka lat po ukończeniu filmu z powodu zanieczyszczeń chemicznych w dawnej fabryce celulozy w Estonii, gdzie kręcono część zdjęć. Kanwą historii jest powieść Arkadija i Borysa Strugackich Piknik na skraju drogi. Co o filmie napisał sam Arkadij Strugacki? Tu cytat. Kilka lat temu mieliśmy zaszczyt uczestniczyć w tworzeniu filmu Stalker. Reżyser Andriej Arseniewicz Tarkowski początkowo wziął za jego podstawę jeden z rozdziałów naszej powieści Piknik na skraju drogi. Jednak w procesie pracy, około 3 lat, i w ostatecznym stadium naszego scenariusza z powieści pozostały tylko określenia Stalker i strefa. Mistyczne miejsce, gdzie spełniają się życzenia. Film wszedł na ekrany u nas i za granicą. Mówi się o nim różne opinie, ale wszystkie sprowadzają się do jednego. Jest nadzwyczaj złożony i wieloznaczeniowy. Poza tym nikt nie ma wątpliwości, że to dzieło najwyższej międzynarodowej klasy. I niech te słowa nie zostaną odebrane jako samochwalstwo. Główna zasługa w tworzeniu Stalkera leży po stronie Andrzeja Tarkowskiego. My zaś byliśmy tylko jego czeladnikami. Strugaccy napisali własny scenariusz pod tytułem Maszyna Żelani, czyli Maszyna Życzeń. Lecz w ostatecznej wersji wspólne pozostały właściwie dwa kluczowe słowa: Stalker i strefa.
Czym jest strefa? Jest to obszar dotknięty niewytłumaczalnym fenomenem. W Pikniku na skraju drogi jest to lądowanie obcych. W filmie nie jest to do końca wyjaśnione. Jest to miejsce niezwykłe i niebezpieczne, odgrodzone od świata wojskowym kordonem. Wewnątrz strefy przejawiają się niewytłumaczalne siły, zachodzą niezrozumiałe zjawiska. Jednak znajdują się śmiałkowie, którzy chcą przejść przez pułapki strefy, aby dotrzeć do mistycznej, legendarnej komnaty, miejsca, gdzie spełniają się życzenia. Stalker jest przewodnikiem po strefie. Wydaje się, że jest człowiekiem, który w taki sposób zarabia na życie, ale nie jest to jego cel. Jest on ściśle zespolony ze strefą, wypaczony jej mocą i nie wiadomo do końca, czy jest to dar, czy przekleństwo. Strefa jest jego jedynym celem. Dla niej żyje. Pisarz jest człowiekiem żyjącym w osobliwym stanie amoku alkoholowego. Jego słowa nie zawsze wydają się spójne, ale niosą w rzeczywistości głębsze przesłanie. Jest cynikiem, osobą niepojętą przez ludzi. Ciężko określić, czym się kieruje. Podąża za Stalkerem, by ostatecznie podważyć wszystkie jego aksjomaty. To postać doświadczona przez życie w sposób duchowy. Profesor jest realistą, którego czyny i słowa są zawsze spokojne i przemyślane, przynajmniej na jego własny sposób. Zdaje się, że w strefie czuje się swobodnie, jak za laboratoryjnym biurkiem, ale mimo to nie stara się wyrwać spod przewodnictwa Stalkera, tak jak pisarz. Jest tak, gdyż dąży do komnaty z bardzo konkretnym, można wręcz powiedzieć szalonym celem. Ostatecznie jednak porzuca go. Całe napięcie filmu kumuluje się w ostatniej scenie, mimo że niewiele się tam dzieje. Utrudzeni podróżnicy wzajemnie burzą swoje prawdy, nie wiedząc już, w co warto wierzyć. Film jest z pewnością dziełem niełatwym do oglądania, a aby wydobyć zeń więcej treści, należy go obejrzeć kilkukrotnie. Nie ma tam burzliwej akcji, gdyż nie taki był jego cel. Pełen jest rozmaitej symboliki, mistycyzmu, buduje niezwykłe napięcie i oczekiwanie. Piękne zdjęcia, niezwykle zmysłowa i budująca klimat muzyka Eduarda Artiemjewa i kunszt Andrieja Tarkowskiego pozwoliły temu obrazowi stać się arcydziełem kinematografii.